Wersji Led Radio. Różowa Pantera i Detektyw Clouseau to wyjątkowo wybuchowa mieszanka. Czy ktoś miał wykraść takie bochniaki? Ale za moimi plecami niczego nie ukradł.
W naszej kulturze czerń symbolizuje smutek i żałobę. Jest też noszona podczas oficjalnych okazji. Ale jaka jest natura tego mocnego koloru? Co może oznaczać w przyrodzie? Zapraszam Państwa na kolejny odcinek serialu o właściwościach kolorów.
Kolor natury. Czerń. Nieobecność innych kolorów staje się barwą samą w sobie. Kolor nocy, zła, przesądów. Nie odbija światła. Piękna, lśniąca barwa, rzadka i wyrazista, symboliczna, wzbudza podziw i lęk. Ciemniejsza strona przyrody. Zwierzęta w czerni czują się bardziej pewnie. Wykorzystują ją do ukrywania.